Hej, witajcie, ja jestem Cinowatyy, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak wykonać właśnie taki oto tekst w Photoshopie. Nie chcę zbytnio przedłużyć, ale muszę wam przypomnieć, żebyście wpadali na mojego Instagrama oraz Facebooka. Co jakiś czas wrzucam tam e, swoje jakieś ładniejsze prace, które wykonam, czy to na live, czy to sobie poza nagrywaniem. Wszystkich nowych zachęcam również do zasubskrybowania mojego kanału oraz do zaznaczenia dzwoneczka, by być na bieżąco z każdym nowym filmem oraz live'em. Zostawcie też łapeczkę w górę. No a propos live'ów, no to na ostatnim live'ie, który odbył się w piątek, wykonałem właśnie takie trzy oto prace. Mam nadzieję, że y, bardzo one wam się podobają, no i pozdrawiam osoby, y, które te prace wygrały. Jeżeli ty też byś chciał wygrać, no to właśnie zapraszam na live'y, które odbywają się w piątki o siedemnastej i w niedzielę o siedemnastej. No i jeszcze chciałbym pozdrowić moich pięciu najnowszych subskrybentów. Jeżeli też chcesz znaleźć się na tej liście, no to pamiętaj, żeby zasubskrybować ten kanał. No a żeby już nie przedłużać, zapraszam do oglądania. No, także widzimy się y, już w Photoshopie. Teraz sobie na szybko musimy zrobić nowy dokument, rozmiary dowolne, oczywiście tutaj kolor R G B najlepiej yy, i klikamy sobie utwórz. Ja dla swojej wygody szybko pokoloruję tło na czarno, wybieramy sobie narzędzie tekstu. No i czcionkę, którą użyję do wykonania tego efektu, macie tutaj. Czcionka nazywa się Peace Sans. Link do niej powinienem dać wam w opisie. No a teraz tutaj musimy sobie napisać to, co chcemy. No i tą czcioneczkę oczywiście też troszeczkę powiększyć. Właśnie w taki sposób. Ustawmy to sobie w miarę jakoś na środku. Także teraz sobie tutaj klikamy prawym na naszą warstwę z tekstem i wchodzimy w opcję mieszania, albo klikamy sobie szybko dwa razy. Dajemy sobie nałożenie gradientu i sobie tutaj robimy gradient e, trójkolorowy. Coś takiego właśnie. No i sobie ten kolor zmieniamy na jakiś taki, no na przykład różowy. Wy sobie możecie dać oczywiście dowolny kolor. E, no i dobra, sobie skopiujmy tą wartość. Wklejmy ją sobie tutaj. No i środkowy kolor zróbmy tak samo różowy, tylko że troszeczkę jaśniejszy. I jeszcze teraz możemy się tak naprawdę pobawić skalą tego gradientu, no i ewentualnie jego mm, kątem. Ja tutaj dam taki lekki kąt, dziewięćdziesiąt pięć stopni. Możemy również dać sobie tutaj e, cień. E, cień damy sobie w kolorze ciemniejszym. Moim zdaniem taki kolor e, będzie tutaj ładnie pasował. E, no i sobie rozpiętość dajemy na sto. Tutaj sobie możecie się tym pobawić tak naprawdę. No i sobie zwiększamy troszeczkę odległość. Bawimy się kątem. Możemy tutaj sobie odznaczyć użyj oświetlenia globalnego. Tutaj jeszcze sobie możemy się rozmiarem troszeczkę pobawić. A, jak dla mnie coś takiego wygląda bardzo dobrze. No i dobra, i teraz sobie robimy grupę z tego tekstu, wciskając sobie kontrol G na naszej klawiaturze.
Możemy ją sobie jakoś nazwać, żeby było nam łatwiej. E, I sobie kopiujemy tutaj nasz, e, skopiujemy sobie styl warstwy i wklejamy go sobie na naszą grupę. Oczywiście musimy wyłączyć nałożenie gradientu. No i cień musimy sobie mm, zmienić kolor na taki sam, jak mieliśmy tutaj wcześniej, czyli powinno nam teraz powstać e, coś takiego. Możemy sobie ewentualnie jeszcze pobawić się kątem tego cienia. E, rozmiar tutaj dałem już na zero, sto trzydzieści kąt sobie kopiujemy i robimy tak samo na naszym mm, tekście. No i dobra, wstępnie mamy już taki efekt. Jeszcze raz klikamy sobie na nasz tekst, żeby włączyć opcję mieszania. Dajemy sobie blask wewnętrzny, dajemy sobie tryb krycia na zwykły, krycie na sto procent, kolor biały. No i bawimy się sobie tutaj rozmiarem i podlewką, ustawiacie tak jak wam pasuje. Naszą grupę sobie grupujemy jeszcze raz. Robimy sobie teraz dla niej obrys. Obrys będzie takiego koloru, jaki daliśmy na pierwszy cień. No i dobra, i tutaj mamy już tak, także so, to sobie możemy zgrupować jeszcze raz. Mm, dajemy sobie znowu obrys. Tym razem obrys będzie koloru białego. Jego rozmiar sobie możemy minimalnie zmniejszyć. No i dobra, i tak się prezentuje wstępnie nasz tekst. Teraz dla polepszenia naszego efektu możemy sobie w Google wyszukać jakąś e, teksturkę. No i dobrze, ja tutaj znalazłem taką teksturkę. E, takie właśnie kropelki wody możecie znaleźć po wpisaniu sobie Water Drops Texture. Także ja sobie pozwolę to skopiować. Wklejamy sobie to do Photoshopa. E, oczywiście poza naszą grupą. Powiększamy, żeby ta teksturka zakrywała nasz cały tekst. Przycinamy to do grupy i sobie zmieniamy tryb krycia na przykład na e, nakładkę. Teraz, żeby tutaj to ładnie wyglądało, rozwijamy sobie nasze grupy i szukamy naszej warstwy z tekstem. Wciskamy z kontrolem na warstwę z tekstem. Utworzy to nam zaznaczenie naszego tekstu. Teraz klikamy sobie na warstwę na, z naszą teksturką i wciskamy sobie maskę. Dzięki temu efekt tych kropelek jest nałożony tylko na, e, na sam tekst, a nie na dodatkowe tutaj cienie i obrysowania. Tak jak tutaj widzicie, nasz tekst troszeczkę się jeszcze jakby tutaj rozświetla, także do tego będziemy potrzebowali następnej teksturki. W tym celu w wyszukiwarce wpisujemy sobie e, po prostu flare. No i jak widać, mamy tutaj bardzo takie różne i podobne efekty.
Ja pozwolę sobie wykorzystać tutaj taką teksturkę, także kopiujemy, wklejamy do Photoshopa, zmniejszamy sobie ją. Musimy sobie zmienić tryb krycia na ekran, co usunie nam czarne tło z naszego efektu. No i sobie szukamy w jakichś takich miejsc, gdzie by ten efekt rozbłysku dobrze pasował. Ja go sobie tutaj jeszcze troszeczkę pomniejszę. Możemy również zmniejszyć jemu troszeczkę krycie, żeby nie był aż taki mocny. Zduplikuję sobie go jeszcze i ustawię tak samo w podobne tutaj miejsce. No i dobra. Jak widać, nasz tekst już się troszeczkę jakby świeci. Ja sobie pozwolę to nazw- zmienić jeszcze nazwę dla tych grup. No i dobrze, i żeby nasz tekst jeszcze jakoś troszeczkę ładniej tutaj się prezentował, możemy sobie wybrać jakiś tutaj taki troszeczkę jaśniejszy, magentowy, różowy kolor. E, bierzemy sobie pędzel, tworzymy sobie nową warstwę, oczywiście twardość na zero, rozmiar całkiem spory. Klikamy sobie mniej więcej tutaj na środku na naszym tekście i sobie zmieniamy tryb krycia, który tutaj w miarę ładnie nam działa z naszym tekstem. Tutaj w tym przypadku będzie bardzo dobre rozjaśnianie liniowe. Zmniejszamy minimalnie krycie, no i jak widać nasz tekst wygląda teraz, jakby się troszeczkę świecił. Do całej grupy dodajemy jeszcze cień. Oczywiście teraz dajemy mu już kolor czarny. Odległość sobie zwiększamy, rozmiar tak samo, no i rozpiętość, żeby był troszeczkę bardziej rozmazany. Oczywiście na czarnym tle naszego cienia nie będzie widać, także zmieńmy sobie minimalnie kolor tła. No i teraz jak widać nasz cień jest już widoczny, także możemy jeszcze sobie na, nad nim troszeczkę tutaj mm, popracować. No i nasz tekst jest już prawie skończony. Możemy teraz sobie nasze wszystkie warstwy odpowiadające za wygląd naszego tekstu e, sobie tutaj powielić, czyli to będzie nasza grupa z tekstem oraz teksturka, którą nałożyliśmy na nasz tekst. Wciskamy sobie kontrol J i kontrol E, żeby to scalić. Następnie przechodzimy sobie w obraz, dopasowania, czarno-biały, klikamy OK. Teraz bierzemy sobie dodatkowo filtr, pikselowanie, rastrowanie półtonu. Tutaj możemy sobie wpisać pięć i wszędzie wpisujemy czterdzieści pięć. Utworzy nam to właśnie taki oto efekt, jakby takiego pokropkowania. No i teraz sobie zmieniamy tryb krycia.
No i jak widać, e, prezentuje się to bardzo podobnie do tego, co wyszło tutaj. Co prawda tutaj chyba użyłem innej teksturki, jak pamiętam, ale w każdym razie, tak jak mówiłem, możecie użyć sobie dowol-, dowolnego zdjęcia, jakie sobie chcecie. No, macie tutaj wolną rękę. Także moim zdaniem nasz tekst jest już skończony. Pamiętajcie sobie, że tło zawsze możecie z-, zrobić dużo inne, na przykład podobne jak jest tutaj. Ja skupiłem się głównie na tym, jak wykonać ten tekst. Jeżeli chcielibyście więcej takich poradników, jak wykonać jakieś różne właśnie efekty na tekstach, czy ogólnie więcej jakichś innych poradników do Photoshopa, no to dajcie znać w komentarzach. Na pewno coś postaram się zawsze dla was nagrać. No a jeśli film wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę w górę. Pamiętajcie też o zasubskrybowaniu mojego kanału, aby być właśnie na bieżąco z każdymi nowymi filmami. No a teraz bez zbędnego przedłużania. Trzymajcie się, no i cześć.